Ursiątko, Ursiątko. Niuniu. Co ja tu mam? Ach, zwiedzam go. Zwiedzamy, ale tam nie, tam nie, tam nie. Chodź tutaj. Chodź tutaj, mały misiu. Tu mały misiu, mały misiu, mały misiu. Ty się już chcesz bawić, co? Halo. Proszę pani. Proszę pani. Proszę pani, proszę pani. Pani to lubi takie różności. Oj, co zrobiłaś? Spsułam coś, powiedz. Fajne? <laughs> Nie wolno tego jeść. Nie wolno tego jeść. No dobrze, no dobrze. Nie idziemy tam.